Czekaj. Dobra, ready, dawaj.
Dobra. Nomis tarde del Padre, del Hijo, del Spiritu Santo. Amen.
Amen.
Tak więc mamy książkę Biblię.
Aktywność 4.
Zamknij mor. Przeszkadzasz nam w mszy świętej.
Aktywność 0.
Cichaj! Yo, pragnie jakiejś aktywności.
Fajne.
Siu!
Co tam masz?
Co tam masz fajnego?
Pineska od granatu. Pineska od granatu.
<laughs>
Fajne.
Dobra, ja dalej będę szukał tych przeklętych przedmiotów.
Życzę powodzenia.
A ty jesteś pewny, że tam